Śmigiel zagrał w trzydziestym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku pieniądze zbierane były na okulistykę dziecięcą. Imprezy towarzyszące trzydziestemu finałowi odbywały się w Centrum Kultury w Śmiglu. Przed budynkiem na zziębniętych wolontariuszy czekali strażacy z O S P Śmigiel z grochówką. Można było także wejść do ich wozu i poczuć się jak prawdziwy strażak. Na smakoszy czekały też ciasta i kawa. Na scenie Centrum Kultury odbyły się występy artystyczne. Przed publicznością zaprezentowały się między innymi mażoretki Iris. Dzięki licytacjom i ofiarności mieszkańców gminy Śmigiel, mimo bardzo złej pogody i huraganowym wiatrom, udało się wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zebrano sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset siedemnaście złotych i trzydzieści sześć groszy.